Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Rekordowy budżet Mazowsza na 2021 rok przyjęty. Radni województwa przeciwni odcięciu regionu stołecznego od unijnych środków. Marszałek wnioskuje o kontrolę Najwyższej Izby Kontroli Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Usprawnienie dla pieszych i rowerzystów w Stoku Lackim. Najlepsze koła gospodyń wiejskich na Mazowszu wybrane.
Wszystkie zaplanowane przez samorząd województwa mazowieckiego zadania na 2021 rok mają zapewnione finansowanie, a wynika tak z przyjętego przez radnych Mazowsza budżetu na 2021 rok.
Radni województwa mazowieckiego większością głosów 27 za wobec 24 głosów przeciw przyjęli uchwałę budżetową Mazowsza na 2021 rok. Według planów zapowiada się on rekordowo. Ponad 1 200 000 000 złotych popłynie na inwestycje, a ponad 131 milionów na programy wsparcia. To przede wszystkim pomoc dla samorządów lokalnych oraz dofinansowanie walki z COVID-19.
Budżet jest dobry, nawet bym powiedział, że bardzo dobry. Wszystkie zaplanowane zadania wydają się mieć zapewnione finansowanie. Niemniej jednak, no muszę to powiedzieć jako skarbnik, z uwagi na skutki pandemii, szczególnie w sferze gospodarczej, a co za tym idzie pewne obniżenie wzrostu gospodarczego, a również skutki wprowadzenia nowych przepisów, szczególnie jeśli chodzi o dochody województwa, tak zwany CIT estoński będzie miał duże znaczenie. No więc utrzymujemy realizację zadań i ten wzrost województwa, rozwój, no kosztem niestety kredytów. Niemniej jednak budżet pod względem rozwojowym jest bardzo dobry.
Planowane dochody Mazowsza wyniosą w przyszłym roku prawie 3 miliardy 600 milionów złotych, z czego ponad 2 miliardy 6 milionów to prognozowane dochody z podatków CIT i PIT. Z kolei wydatki mają być na poziomie 3 miliardów 800 milionów złotych. Wpłata do budżetu państwa, czyli tzw. janosikowe, w 2021 roku wyniesie 639 milionów złotych.
Przygotowaliśmy budżet bardzo ambitny na wysokości 3 miliardy 600 milionów złotych, z czego ponad miliard 100 milionów przeznaczymy na inwestycje. Inwestycje koncentrujemy głównie w obszarze ochrony zdrowia, dlatego że musimy przebudować nasze szpitale w związku z epidemią. Drugi obszar, w którym inwestujemy, to są tradycyjnie drogi, plus oczywiście dofinansowanie do przewozów kolejowych. No a trzeci obszar to kultura, edukacja. Generalnie bardzo konsekwentnie koncentrujemy się na wydatkowaniu w tych obszarach. No a poza tym oczywiście działalność bieżąca.
Projekt budżetu Mazowsza otrzymał już pozytywną decyzję Regionalnej Izby Obrachunkowej. Na podstawie przekazanych materiałów finansowych RIO stwierdziła, że w uchwale budżetowej na 2021 rok zachowane zostały wymogi dotyczące obowiązujących przepisów prawa.
Inwestycje na terenie stolicy i 9 podwarszawskich powiatów są zagrożone. A chodzi o decyzję Ministerstwa Finansów, Funduszy i Polityki Regionalnej, która mówi o wyłączeniu regionu warszawskiego stołecznego z Regionalnego Wsparcia Unijnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego 2021-2027. Głos w tej sprawie zabrali radni województwa mazowieckiego.
Radni województwa mazowieckiego nie mają wątpliwości. Decyzja dotycząca wyłączenia regionu warszawskiego stołecznego ze wsparcia w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata 2021-2027 to kolejny krok do podziału Mazowsza. Dlatego w przyjętym stanowisku wyrazili swój sprzeciw. Radni apelują do rządu o wycofanie się z błędnie podjętej decyzji i umożliwienie Warszawie i 70 okolicznym gminom korzystania ze wsparcia z regionalnych środków unijnych.
To jest to oczywiście propozycja nie do przyjęcia. Będziemy o to walczyli w procesie negocjacyjnym i na poziomie polskiego rządu, ale też na poziomie Komisji Europejskiej podczas debaty nad umową partnerstwa, bo uważamy, że nie można 3 milionów polskich obywateli pozbawić tego wsparcia, tym bardziej, że polityka spójności, czyli polityka wyrównywania rozwoju w Unii Europejskiej musi obejmować wszystkie kategorie regionów.
W przyjętym stanowisku Sejmik Województwa Mazowieckiego apeluje do rządu o dostęp do środków unijnych dla regionu warszawskiego stołecznego zarówno na poziomie regionalnym, jak i centralnym oraz umożliwienie realizacji inwestycji ze środków Funduszu Spójności w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Ponadto radni postulują o wynegocjowanie na poziomie Unii Europejskiej dodatkowego dedykowanego wsparcia dla regionu warszawskiego stołecznego, przesunięcie środków w wysokości 2,5 miliona złotych do tegoż regionu, a także wprowadzenie szerokiego zastosowania dodatkowego współfinansowania z budżetu państwa w modelach finansowania projektów jednostek samorządu terytorialnego, rekompensującego spadek intensywności wsparcia Unii Europejskiej.
Marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik mówi: sprawdzam. A chodzi o Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych.
Upolitycznienie, uznaniowość i brak przejrzystych zasad to główne zarzuty stawiane przez samorządowców z Mazowsza wobec Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. W sprawie zabierają głos zarówno włodarze największych mazowieckich miast, jak i wójtowie czy burmistrzowie. Marszałek Adam Struzik apeluje do wojewody mazowieckiego o upublicznienie kryteriów przyznawania dotacji. Wnioskuje także do Najwyższej Izby Kontroli o sprawdzenie kryteriów i sposobu wyboru projektów do dofinansowania.
Z wielkim oburzeniem i zdumieniem przyjąłem decyzję rządu i pana wojewody W sprawie podziału środków w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Ten podział jest wybitnie niesprawiedliwy i ma podtekst polityczny, bowiem wsparcie otrzymały samorządy powiatowe i gminne, których władze są reprezentowane przez działaczy Prawa i Sprawiedliwości. Jest to oburzające i w związku z tym kieruję w tej sprawie pismo do prezesa Najwyższej Izby Kontroli, również do premiera rządu Rzeczpospolitej. Po pierwsze o sprawdzenie wszystkich procedur, po drugie o zasady podziału tych środków publicznych, a po trzecie wnioskuję o to, aby wstrzymać wszelkie transfery finansowe, wypłaty do czasu ostatecznego wyjaśnienia tych wszystkich wątpliwości.
Szczególnie widoczne jest to w przypadku starostw powiatowych, gdzie ponad 90% przyznanych dotacji trafiło do samorządowców związanych z PiS. W sumie z całej puli przyznanych środków w wysokości ponad 493 milionów złotych ponad 70% zostało przekazane samorządom związanym z partią rządzącą. Dodatkowo na liście przyznanych przez stronę rządową dotacji znalazło się zaledwie 15 mazowieckich samorządów spośród ponad 100, które przyjęły stanowiska w sprawie zachowania integralności Mazowsza. Forma podziałów środków budzi także wątpliwości z punktu widzenia finansów publicznych. Nie ma bowiem żadnych mechanizmów związanych z kontrolą i ostatecznym wykorzystaniem środków. Nie mają zastosowania przepisy dotyczące zwrotu i odzyskiwania środków niewykorzystanych lub wykorzystanych niezgodnie z przeznaczeniem.
Mimo pandemii dynamika realizowanych inwestycji na Mazowszu nie zwalnia, a tym razem przekonali się o tym mieszkańcy Stoku Lackiego.
Gdy tylko zniknie nauka zdalna, piesi i cykliści będą mogli bezpiecznie docierać do szkoły w Stoku Lackim. Ponad 2 km chodnika i ścieżki rowerowej w pasie drogi wojewódzkiej nr 698 na odcinku Stok Lacki-Wyczółki właśnie zostały oddane do użytku.
Stoimy przy dużej szkole zespołu oświatowego w Stoku Lackim. Uczęszcza do niej ponad 550 dzieci. Budujemy, tak jak widać tutaj, rozbudowujemy przedszkole jeszcze na 150 dzieci, także Stok jest największą miejscowością w gminie Siedlce, bo ma ponad 2300 mieszkańców i mogę powiedzieć, rocznie około przybywa nam tutaj 100 mieszkańców, 100 osób. Te drogi, które właśnie są budowane, chodniki, to są budowane dla tych ludzi.
Całość inwestycji została podzielona na 3 etapy. Po zrealizowaniu pierwszego do wybudowania zostały jeszcze 4 km chodnika i ścieżki rowerowej. Inwestycja została dofinansowana z budżetu województwa kwotą ponad 8 milionów złotych.
Bezpieczeństwo tych najmłodszych jest dla nas najważniejsze, stąd też remont i chodnika, i ścieżki rowerowej. To jest spora inwestycja, ale przygotowujemy już następne części tej inwestycji. Jeszcze mamy dwa duże, właśnie też takie duże kawałki w stronę Pruszyna, I planujemy za chwilę ogłosić przetarg na następne dwa odcinki.
Po zakończeniu drugiego i trzeciego etapu inwestycji ścieżki rowerowe i chodnik zostaną wydłużone do granicy gminy Siedlce na rzece Liwiec.
Mazowieckie wsie rozwijają się coraz prężniej, nie tylko dzięki umiejętnemu zarządzaniu wójtów i burmistrzów gmin. To również zasługa lokalnych grup, które dbają o swoje otoczenie, jak chociażby koła gospodyń wiejskich. Te najaktywniejsze właśnie zostały nagrodzone.
Według Krajowego Rejestru prowadzonego przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa na Mazowszu zarejestrowanych jest aż 1254 kół gospodyń wiejskich. To właśnie one organizują życie społeczne i kulturalne wsi, popularyzują tradycje i zwyczaje. Po raz drugi nagrodzono najaktywniejsze lokalne wspólnoty w konkursie Koła Gospodyń Wiejskich Wyjątkowe Miejsca, Wyjątkowi Ludzie.
Trzecie miejsce jury przyznało Kołu Gospodyń Wiejskich Dwórki Heleny z Helenowa, nagroda 3000 zł. Drugie miejsce Koło Gospodyń Wiejskich Aktywne Kobiety z Radzanowa, nagroda 4000 zł. I uwaga, zwyciężczynie to Koło Gospodyń <clears throat> Wiejskich Kreatywni z Kozłowa Biskupiego i Kornelina oraz Koło Gospodyń Wiejskich Chotomów z Chotomowa. Obie nagrody po 5000 zł. Gratulujemy.
Poza czterema nagrodami głównymi komisja konkursowa przyznała także 13 wyróżnień, a wraz z nimi nagrody po 1000 zł. Konkurs Koła Gospodyń Wiejskich Wyjątkowe Miejsca, Wyjątkowi Ludzie cieszył się dużym zainteresowaniem. W tym roku do udziału w nim zgłosiło się 38 kół z Mazowsza.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z Regionu.